O, dobra, plany co do drugiego piętra trochę się zmieniły. Będziemy wiercić. Tak, bierzemy i idziemy napierdalać.
Wiertło kina i idziemy z koksem. I po drabinie.
Teraz skąd prąd weźmiemy?
Stary jakieś. Mam młotek.
Oj, kurwa. Gdzie ty z tym idziesz? Aha, dobra.
Tu! Kretyn.
Kurwa, kretyn. Mówiłem, że kretyn to ci spłodzi. Ten głośniczek pójdzie z tej strony i będzie ładnie tą część korytarza zasilał. Dobra, bierz wtyczkę. Kurwa. Idę gdzie? Kurwa, do radiowęzła chodź, podłączę.
O, siła węzła.
Dobra, idziemy. Obaj. Nie braknie? Czekaj, zrobimy taki knif. Bolo! Bolo! Gówno! Pod Akara podłączymy. Pod Akara podłączymy jeszcze z kompa.
Co potrzebujesz?
Pod Akara z kompa podłączymy.
Tu tylko wepnij.
Kurwa, dłużej będzie trochę, skończ już.
Ale jest pięknie, teraz jest okej. Teraz.
Chłopie, będzie dobrze, ale lepiej więcej niż lepiej mniej.
No to ci mówię.
Kurwa, znaczy niż mniej.
A tylko się pierdolisz.
Co?
Chuj z tym.
Szacunku trochę, kurwa, starszy jestem od ciebie.
Dupca.
No.
No tak, po głośniku. Regenerowanym profesjonalnie.
O, super. Dobra. Idź napierdalaj tą wiertarą.
Na sztyk normalnie.
Sztyk, sztyk, kurwa. Sztyk, sztyk, będzie jak kotus zobaczy.
Co?
Nic, nic, nic.
No to kurwa weź ten, nie?
Assassin's Creed, uwaga, patrzcie. W GTA 6 to bolo będzie tym.
Przyjdę ty Panie pierdolę.
No, jebnął na ziemię, a ja to będę teraz dźwigał. Ściany piaskowe.
Dychę daj.
Piździka najpierw.
No dychę. A psika.
Piździka. Kurwa, co ty nigdy nie wierciłeś w ścianach piaskowych? Znowu gwiazda YouTube'a, Bolo. Bolo.
Jedyne co się robi.
<laughs> Bolo wiertara.
Drugi się opierdala.
Nie zdzichu.
I nagrywa filmiki.
No ktoś musi, chłopie. Ktoś musi. Ej, tylko ładnie to wywierć. Pan Bolo ma swoją wiertarkę. No gdzie? <laughs> Co za ciul. Jak go wiercisz?
Na jakiej to wysokości ma być?
Chodź go powieź tu. Ej, Bolo, tu.
Się dupnie do łebu.
<laughs>
Chociaż. No i go tu powiesimy.
Nie no co ty?
No czemu? Dotąd kabel tam utniemy i przewiesimy kabel do kościoła.
No zajebiście by było, kurwa.
Co mam dzwonić do któreś prosić to?
Nie, to jebnij go tutaj tak jak. Nie, dobra, wierć w tym, w kącie.
Tu przypierdolę.
A skończ, kurwa. Wierć tam.
Nikt go nie dosięgnie.
Nie, nie, bo komuś...
Na imprezę będzie w sam raz.
Nie, na łeb komuś pierdolnie i się skończy. Wierć go tam.
Tu?
W lewo bardziej, bo tak sobie ale wyżej.
Tu? Tu?
Tak. Ogień! Dawaj! Dawaj, dawaj!
Ja pierdolę. Ja mam to sobie wywiercić. To są wiertła do metalu, kretynie.
<laughs> Nie, na początku one... Dobra, co chcesz, dychę, tak? Gdzie ona jest?
Że ono się spaliło to wiertło. Nawet go nie tykaj, bo kurwa będziesz zaraz beczał.
Na ziemię go dupnij.
Aż czerwone się zrobiło.
Ja, czerwone.
To jest to jest wiertło. To jest dychą.
Dychu, dychu. Dychu. Czekaj. Ja, dychu, tu jest dwa na...
Kurwa, dziurę zrobiłem po chuj.
Pamiętajcie, nie bierzcie tej szafki. No, Wierć gdzie indziej, tam jest chyba zbrojenie.
Co?
Zbrojenie tam chyba jest.
Wiertarka jest chujowa. Ona udaru nie ma, synek.
Wierć tam! To włącz udar.
Nawet nie działa ten udar.
Tam jest zbrojenie pewnie, wierć gdzie indziej. Nie, kurwa, tam też będzie zbrojenie, myśl trochę. To w tamtej ścianie wypierdol, w lewej, no. A chuj, wiesz.
To udaru nie ma, synek.
O! Jeszcze, jeszcze, ten wiertło, ten kołek jest większy.
Co?
Ten kołek jest duży przecież.
Ale wykręć go.
Trzymam aparat.
Trzymaj go. No i to wejdzie.
Chuja, ale to bardziej wywierć.
Ale musisz go wbić.
No. No, rozpierdol tą wiertarkę.
Co?
Nic. <laughs>
Daj no motka.
A, młotek!
Taki mały.
Ej, młotek, ja!
Ideolo. Dawaj, to jest, dobra.
Fuck, wpierdol.
Napuszczę sobie trochę.
Ja zwinę kabel, ty idź po drabinę.
No, elegancio, kurwa, nie obrócę tego palca. Jest.
No przyszedłeś robić, a nie się opierdalać.
No dobra, pierdolę.
Ej! Właściwie ten kabel możemy sobie ten. Patrz, ej. Bolo.